Nie chudniesz, bo o tym nie wiesz. Ja też tego nie wiedziałam i miałam 15 kg więcej, 28 cm w pasie więcej i wystający brzuch. Żeby schudnąć, trzeba oczyścić jelita ze złogów, zalegających resztek pokarmowych i kamieni kałowych. To podkręci Twój metabolizm i ułatwi wypróżnianie. Do tego odkwasić swój organizm, dzięki czemu Twój metabolizm wejdzie na wyższy poziom. Pozbędziesz się kandidy z Twoich jelit, która powoduje, że masz apetyt na słodycze. Dołącz do tego prosty deficyt kaloryczny, bez stania w kuchni, bez liczenia kalorii i ciągłego gotowania. W tym wszystkim pomoże Ci, tak jak i mi pomogła, kuracja odchudzająca. Zostaw komentarz kuracja, koniecznie zaobserwuj mój profil, prześlę dla Ciebie informację, jak ona wygląda, jak ją w prawidłowy sposób zastosować, żeby spadały około 2 kg w ciągu tygodnia, czyli 8 kg w ciągu miesiąca i żeby Twój brzuch był płaski, tak jak mój.